A was za to lubię. Wow, co to? Wow. Szybko! Nie tak, szybko! One up! Ha, ha, ha! I roślinka. Ej, co to jakieś miejsce na bloczki, tak? Na te wykrzykniki? Czy nie? Ej, czemu nie mogę tu iść? Przegapiłem coś, chyba. Wow! Jak ja mam tu iść? Mam je na celowniku, orzesz ty. Szalałeś, chyba. Nie! Wow! Tu nic nie ma? Wy jesteście tylko, tak? Dawaj. Hejja! Trzęsienie ziemi! Tak, gwiazdeczki musimy dotknąć, tak? Tylko czemu jej nie widzę? To już inna sprawa, co? Chodźmy na dół. Dobra, dajcie mi gwiazdkę, dajcie mi gwiazdkę, jej! Marian do dzieła! Dasz radę. Chyba. Jesteś szybki Matrix Neo. To nie powinno tobie stanowić żadnego problemu. Teraz gdzie? No, okej, jesteśmy tu. Nie wiem, czy to miałem zrobić, ale chyba dobrze jest. Moje! Haha! Za wolny jesteś. Wow! Złapał! Rzucaj! Nie udało ci się! No i dawaj, dawaj, dawaj! Rzut, rzut, rzut! Dasz radę! Ej, idź, ty cienias jesteś. Nie można na tobie polegać. A co to? Adventure Island? Czy jak? <laughs> Masz, i sieć cicho. Wow! Ale fajnie! Yoshi jest jak Sub-Zero! Fatality. Tylko krwi nie ma. Czemu?
Okej. Jeszcze to? Ile jeszcze tego macie? No. Ui. Uuu. Tutaj. Dawaj. Wiedziałem. Ej, oddawaj to! Łapać złodzieja! Ej! Co jest grane? Wow, czekajcie momencik. Dobrze, my już tu niedługo będziemy kończyć to nagrywanie. Jeszcze tylko troszeczkę. Kurde, jakie złodzieje! <sighs> No, daliśmy radę. Co teraz? Jakieś szczuroskoczki też będą, czy co? W co się zamieni Yoshi? Znowu w tego kreta! No jak miło. Dawaj, dawaj, dawaj. Dojdziesz. To nie trudne. Kurde. A, tędy, tędy, dołem, dołem! Dasz radę, dasz radę, dasz radę! Nie! <laughs> A zresztą tędy też mogę, a wszystko zebrałem po drodze. Haha! I kto jest debeściak? Dziura się na nas patrzy? Dobra, ciebie nie chcę. Wow, a... Z czaszką latałeś? Uciekajmy lepiej stąd szybko, nie podoba mi się tu. One up, a ty chodź. Gdzie tu jest wyjście? O mój Boże, co zrobiłem? Kurde. Ej. Nic za to nie dostanę. Czekaj. Dobra. Gdzie mam iść? Labirynt, kurde. No, rozwaliłem chociaż jednego wreszcie. Tu? O, fajnie. Kwiatek. No, teraz mi o tym mówicie.
A, zapomniałem, że... A nie, dobrze jest. Jeny, zgubiłem jedno. Dobra, czy ja w końcu idę dobrze, czy nie? A co tu jest? O, Castlevania znowu. <laughs> Ej, tu można zejść. No to fajnie. A masz. Zrobisz użytek z tego, czy nie? No, no nie. Au! Właściwie to mi podkręcił trochę te jajko. <laughs> To nieźle nawet wyszło. Maga. Daj mi jedno. No nie, zgubiłeś. Ej, gdzie ja wy... Wow! Dobrze. A my w nogi uciekajmy. Wow. Jeny. Puszczaj, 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 natychmiast puszczaj. No, koniec. O jeny.
Uff, to było trudne. <laughs> Trochę. No, tak średnio wyszło. Dobrze, na dzisiaj już starczy tego nagrywania. No, tak więc ja tu zapisuję, a my widzimy, słyszymy się
niebawem. Bye!